Też czytałem to, jak miałem tam naście lat. 13, 14.
No bo to były takie książki przygodowe dla młodzieży.
Oczywiście, oczywiście.
Ja to właśnie podejrzewałam.
Ale Nienackiego wolę, jak napisał raz do roku w Skiroławkę.
A no to.
To jest fajny numer.
A to już jest książka dla dorosłych.
Oskarżyli go o pornografię. A tam jest jedna scena tylko, którą można podciągnąć pod pornografię. W całej książce takiej dużej.
No. I był skandal książkowy.
Maniacy jacyś, kurwa. No, no.
To schodź niżej.
Wejdź wyżej.
Wyżej, no właśnie.
A co, no jak nie możesz wejść wyżej, to ci lampa świeci.
A wejdź po czemu
Skąd my Polacy tą pruderyę sobie
Ja byłem na Zeszłem sobie i
Z katolicyzmu.
No chyba tak.
No z katolicyzmu, a z czego?
Niby robimy co chcemy i zawsze do tego dążymy, a jednocześnie mamy jakieś dziwne ograniczenia.
Wiesz co, jak ja ostatnio wypożyczyłem tego Kałużyńskiego, Kałużyńskiemu trochę do końca nie wierzę, to on miał takie artykuły antyklerykalne, których mu nikt nie wydrukował w kraju.
Dobra decyzja to brak decyzji.
Chyba 5 ich było.
Kto?
Kałużyński. No. I tam w jednym twierdził, że on przeczytał cały Nowy Testament i Chrystus nigdzie się nie wypowiadał
Ale ja daj mi fory, ja wchodzę po drabinie. Ja wchodzę po drabinie.
4 forinty.
przeciwko... Znaczy, Chrystus się wypowiadał przeciwko temu, żeby nie niszczyć związków, to znaczy nie unieszczęśliwiać ludzi, ale nigdzie nie ma
Daj mi jakieś forinty.
Nie po takiej drabinie się chodziło.
wypowiedzi Chrystusa o wolnej miłości. No może nawet nie było w tych czasach takiego określenia jak
Wolna miłość.
Tylko właśnie daj mi fory, ja wejdę po drabinie, a ty może...
wolna miłość, to prawda. No ale zacząłem czytać Nowy Testament, no ale obecnie mam od ciebie i z biblioteki tyle książek, że odłożyłem ten Nowy Testament, zwłaszcza, że kurwa nie oszukujmy się, to jest bardzo nudne i stare pisarstwo, a poza
Łódki on Tak mały bije,
Wrócił, to byś był gość.
tym mam w opracowaniu katolickim, gdzie jest mnóstwo wyciągniętych wersów, wyrzuconych, jest 36, 38, nie ma 37.
Chociaż jeden krok. Ale naprawdę, ale co na drabinę.
Po prostu to już jest cenzura.
Tą telefranię sobie dokończ, bo
I pokazać co robi.
No świetne jest.
kurczę, końcówka mi dała tak, wiesz, <clears throat> po głowie, że ojojoj.
Zamknij swoje.
Ja teraz to. Nie, zobacz, zobacz.
Zamknij swoje ubezpieczenie.
Tak się to robi. Zobacz, zobacz jak się chodzi. Zobacz, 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 żebyś nie mówił potem.
Lewa, prawa nóżka, lewa, prawa nóżka i tu, i do góry.
No. I zobacz.
I zawsze się tam ktoś odbierze.
Nie, kalectwo, śmierć, stary, nie wchodź tam.
Ja bym zaczynał.
I paluch ci obierze.
Kalectwo i śmierć.
Zobacz, zobacz, obserwuj.
Patrz, jak na rybim młody.
Co mam to przejść?
No i wyżej, wyżej.
No i zobacz, i z powrotem, i z powrotem.
Kurtkę prezentuj, kurtkę
Dobra, dobra, dobra. Dobra,
I teraz...
prezentuj.
dobra, już się spociłem.
Nie, nie, te irlandzkie tańce! Moi na zamkach
A ja!
O, tak, tak!
tańczyli.
Nóżkami pośmigaj.
Nie, nie, nie śmigaj.
Nie.
No.
Ale sztywne ręce.
Oni mają te ręce tak, wiesz.
Całkowicie już tak.
To jest fajne, nie?
Bo oni się trzymają pionów, wiesz.
Głowa tak pionowo.